To PAWULEK Games, jeden z najpopularniejszych polskich youtuberów, na portalu obserwuje go ponad dziewięćdziesiąt osób. Swoją popularność Pawulek zbudował między innymi na wymyślaniu dziwacznych, kontrowersyjnych filmików.
Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować akcję, którą moja mama robi. Rozpierdoliła mi komputer. Rozjebała mi komputer. Yy, bo sobie postanowiła go szarpać, wy, wyjebała wszystkie kable. O, tutaj możecie zaobserwować plątaninie kabli. O, zobaczcie, jakie ładne. Co to H D M I? Yy, dwa mini jacki, yy, U S B, drugie U S B w H D M I,
Widzowie Pawulka byli zmuszani do oglądania jego filmików, będąc przywiązanym do drzewa.
internet, przycisk.
W tym czasie spotykały ich różne nieprzyjemności.
Modem, kompa już
Jego filmiki są przepełnione agresją i patologią. Pawulek demoralizuje młodzież, znęcając się nad zwierzętami.
Pokaż się. Dlaczego tak leżysz? Ej! Dlaczego tak leżysz? Szunia! Ej! Ej! Szunia! Pociąłżkę! Ostrzegam, dajcie trzy sekundy, żeby się otrząsnąć. Otrząśnij się. Trzy, dwa, jeden. O nie.
Wykorzystuje niewinne zwierzęta do zdobycia popularności, znęcając się nad nimi. Traktuje je przedmiotowo, ma wobec nich zero skrupułów i poszanowania ich zdrowia oraz życia.
Działa jak na bąku. Bardzo szybciutko. No, no, no. Ona jest w takim stanie, co śpi, ale nie śpi. Z takim ładnym głosem bąku, bąku i No i poklałem cię. Bardzo fajnie.